Hejcie, jestem Tosia, mam 11 lat. Mieszkam w Krakowie i chodzę do szkoły numer 33. Chodzę do klasy 5A. Na tym kanale będą challenge, relacje z podróży i życie codzienne oraz wiele więcej. Mam Instagrama jak każda normalna nastolatka. Nazywam się od małych liter Tosia, Dyba, no i tyle. Mój kotek nazywa się Pępuszek i on też ma swojego Instagrama. O proszę. Właśnie przyszedł. To jest Pępuszek, bo jest naszym pępkiem świata. No co malutki? Pokaż się do kamerki. On się nazywa z małych liter Pępuszek 2021. No, wszystko wiecie. Pępuszek. Nie mam rodzeństwa, jestem jedynaczką. Co ma to swoje plusy, a czasami minusy. No i tyle. To wszystko w tym filmie. A, no i jeszcze filmiki się będą pojawiać najczęściej w weekendy. Zamorduję tego kota. Najczęściej będą się pojawiać w weekendy. No, czasami w dni tygodnia, ale to takie 10-minutowe. Wiecie, zazwyczaj to tak 12. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę lub nie. Ja Was nie zmuszam. Jeśli nie chcecie subskrybować, to nie. Ja to robię tylko <laughs> dla przyjemności i swojej, i Waszej. Nie zachęcam Was do niczego. Więc jeśli chcecie, to dajcie lajka. Pa! O! I dajcie łapkę w górę dla pępuszka. Pa!